Słyszani?
Tak, słychać dobrze.
Panie doktorze, czy możemy transmitować live naszą rozmowę?
Już zaczynamy.
Tak, jeśli można.
Ja tylko sobie przygłośnię, bo może... A, dobra, fajnie się słuchamy.
To może ja troszeczkę zmienię ustawienie mikrofonu. Czy lepiej?
Halo?
Tak, czy nas dobrze słychać?
No właśnie robię głośniej, bo słabo słychać.
A może teraz? Czy teraz troszkę lepiej?
Już teraz lepiej.
Witamy serdecznie, panie doktorze, na naszej konferencji COVID-19 Przerwijmy milczenie. Bardzo byśmy pana prosili o
Witam serdecznie. Gratuluję inicjatywy, dziękuję za zaproszenie.
Jesteśmy zaszczyceni. Panie doktorze, proszę uprzejmie o zajęcie stanowiska w temacie społeczne skutki segregacji sanitarnej poprzez wprowadzenie statusu zaszczepiony, niezaszczepiony, ale też kilka słów o możliwych powikłaniach po szczepionce, po podaniu preparatu na COVID-19. Zapraszam do rozmowy.
No, ja dziękuję za takie, a nie inne sformułowanie tematów. Jako wieloletni, wielokrotny organizator konferencji wiem, jaki to jest ból, aby wpasować każdego z mówców do programu. Ja jednak będę po swojemu referował, jeśli można. Mianowicie zacznę od tego, że przeżywamy obecnie rewolucję maoistowską, kulturalną, jeśli chodzi o medycynę. Te wszystkie zasadnicze filary naszej wiedzy medycznej wypracowane, no powiedzmy sobie szczerze, przez tysiąclecia też na zasadzie błędów i pomyłek, bowiem medycyna jest nauką empiryczną.
Panie doktorze, mogę chwileczkę?
Oczywiście.
Nie widzimy pana. Czy możemy prosić o włączenie kamery?
O mój Boże, chwilę. Ja może jeszcze raz proszę o połączenie.
Dobrze, próbujemy.
Adrian? Jak moja córka, jak jest potrzebna, to Ja jej jeszcze nie zabiłam, słuchajcie, to taki Adrian.
Adrian załatwił kebab i poszedł odpocząć.
No, jak moja córka. A nie wygląda podobnie.
Na dyżurze musi być, nie ma mocnych.
Może ja zobaczę, gdzie jest Adrian?
No, jest, dobra. Łączymy? Telefon.
Specjalistą to jest gówniary.
Tak.
On tamtędy gdzieś poszedł.
Dwa razy kliknąć na to.
Tam jest.
O, z kamerką.
Kamerę tylko musi włączyć. Tak. O, już.
Co teraz?
Teraz jest dobrze. Prosimy o kontynuację.
No to jeszcze raz zaczynamy. Więc chcę zacząć od tego, że przeżywamy mało historyczną rewolucję kulturalną w medycynie. Doświadczenia, które stanowią podłoże obecnych decyzji lekarzy, sięgające tysiącleci i wypracowane przez szereg błędów i pomyłek i ślepych uliczek, zaczynają brać w łeb, bowiem nad medycyną zawisł topór polityki, finansów, PR-u i tak dalej.
On nas widzi chyba stąd. On nas widzi. On nas nie widzi. Nie, nie patrz, bo tu nas zobaczy. Może powinien prezesem z Adrianem pogadać.
W związku z tym mamy do czynienia z sytuacją, w której masowo na całym świecie przeprowadza się eksperyment, trudno go nazwać medycznym, ponieważ wymogi tego eksperymentu stanowczo nie dotrzymują zasad na przykład kodeksu norymberskiego. Znowu zanikło, tak? O, widzę Państwa, dzień dobry. Nie dotrzymują wymogów kodeksu norymberskiego, który no nie powstał kiedy indziej, jak tylko po doświadczeniach II wojny światowej i eksperymentach człowieka z wykształceniem medycznym, a zachowującego się jak typowy hitlerowiec, typowy Niemiec tamtych czasów, pana Mengele. W związku z powyższym, jeżeli mówimy o eksperymencie, no to mówimy o eksperymencie niemedycznym. I teraz na pytanie, jakie skutki mogą być tego eksperymentu, tego podawania substancji o nieznanym składzie, nieznanym, niezdefiniowanym zbyt dobrze grupom badanym i też nie uwzględniającego podstawowych zasad eksperymentu, a więc bezpieczeństwa <clears throat> osób poddanych temu eksperymentowi, trudno jest odpowiedzieć, bowiem mamy na rynku tak zwanym kilka preparatów uznawanych za środek medyczny, z których dwa są bardzo mocno nagłośnione. Są to te, które zawierają ideę wykorzystania własnego organizmu do produkowania antygenu, gdzie przez RNN, RMN, mRNA dochodzi do wzbudzania antygenu, mającego mieć identyczną odpowiedź immunologiczną organizmu jak białko kolca nowego wirusa. W związku z tym zapytamy się w pierwszej kolejności, jakie mogą być efekty wzbudzania takiej czy innej odpowiedzi za pomocą sztucznie wywołanego antygenu w organizmie człowieka. I pierwsze zagrożenie, jakie nam się jawi, to oczywiście jest penetracja <clears throat> mRNA do na przykład mózgu, gdzie mamy opisane z przeszłości, jeszcze na długo przed obecnym stanem awaryjnym, alarmowym w medycynie, na długo efekty opisane są właśnie penetracji do mózgu i wpływanie na rozmaite funkcje mózgu, ale też wszystkich innych organów, gdzie mamy do czynienia z możliwością hamowania bądź wzbudzania ekspresji genu. Znana historia od dziesiątków lat, która swojego czasu była powodem zaniepokojenia wobec żywności genetycznie modyfikowanej, która właśnie tego rodzaju zjawisko mogła powodować. Tym zainteresowała się Amerykańska Akademia Nauk, odpowiednik naszej, w roku 2000 i wtedy walcząc dzielnie wespół na przykład zespołem pani Jadwigi Łopaty o wyzwolenie Polski z tego jarzma importu żywności genetycznie modyfikowanej, a tym bardziej rozsiewu tych nasion po Polsce, <clears throat> szukaliśmy dowodów naukowych na to, żeby powstrzymać. No i udało się. Do dzisiaj Polska raczej, przynajmniej oficjalnie, wyrzekła się tego rodzaju zagrożenia. Tutaj nawiasem mówiąc, trzeba przypomnieć, że pan Bill Gates jest największym obszarnikiem obecnie w Stanach Zjednoczonych, największym producentem żywności i to pytanie, które wtedy się jawiło, czy ta żywność będzie przeznaczona dla wszystkich ludzi, czy też zmodyfikowanych genetycznie, czy też zmodyfikowanych genetycznie konsumentów, ożyło obecnie, bowiem dochodzą nas takie <clears throat> słuchy, że program transhumanizmu, ideologia transhumanizmu zawarta pod hashtagiem, przynajmniej na moich tweetach H plus threat, czy ta ideologia właśnie nie jest realizowana, bowiem jak się zmodyfikuje genom człowieka, choćby przez ten messenger RNA i się go ustawi tak, żeby mógł tenże zmodyfikowany człowiek, wprawdzie jeszcze bez trzeciego oka z tyłu, ale już trawiący wyłącznie żywność genetycznie modyfikowaną, dostosowaną do jego genomu, czy tenże człowiek nie przeżyje, a cała reszta po prostu będzie skazana na zagłodzenie, jak choćby nażerodek obecnie w Wielkiej Brytanii. No to jest taka wizja, mogę powiedzieć, sumaryczna, taka wypadkowa wszystkich poczynań w tym zakresie. Ale wracając teraz do <clears throat> naszych kandydatów na szczepionki, bo wszyscy wiemy, że to są wytwory, które podlegają badaniom, nawet tym zgodnie z przepisem, które mają się zakończyć w roku 2023, więc są jeszcze w fazie trzeciej eksperymentu, gdzie zamiast szczurów laboratoryjnych, zamiast dobrowolców za pieniądze pozyskano jednostki do zbadania poprzez propagandę i idące jeszcze do tego w miliony. No więc z tych, które <clears throat> mamy niepokojów największych, no to jest oczywiście odczyn anafilaktyczny, bo wszystkie pozostałe, na przykład choroby autoimmunologiczne, uszkodzenie w szczególności układu rozrodczego człowieka, czy też skutki wieloletnie, wielopokoleniowe związane z płodnością człowieka. Zresztą jak każdy z Państwa tu siedzących wie, badania nad płodnością, nad efektami czynników szkodliwych na kolejne pokolenia, no nie tylko u człowieka, ale też nawet u zwierząt laboratoryjnych są wieloletnie. To jest zupełnie oczywiste. No więc te skutki <clears throat> nagłe, a więc takie, które się wiążą choćby z odczynem anafilaktoidalnym, związane z obecnością nośnika, jakim jest glikol polietylenowy w szczepionkach RMNA, mają największe znaczenie, dlatego że <clears throat> to zajmując się medycyną konsumenta przez lata, miałem to na tyle dobrze opracowane, że od dawna martwiliśmy się tym, że wszędobylski zagęszczacz, wszędobylski środek w kosmetykach, lekach i tak dalej powoduje alergię u 70%, w tym u 7% z odczynem anafilaktoidalnym. Jest też wniosek w związku z tym dużych zespołów dermatologów, zresztą sam się zajmowałem alergią skóry swojego czasu, żeby robić testy naskórkowe na <clears throat> PEG przed podaniem szczepionki. Więc tenże odczyn, który według ministra zdrowia w Polsce ma być zrekompensowany finansowo, jest największym zmartwieniem. No jak mówię, dlatego, że wystąpić powinien w większości przypadków w ciągu pół godziny od zaszczepienia tak zwanego i trudno się z niego wykręcić, trudno się z niego wycofać. Z kolei wszystkie inne odczyny poważniejsze, przecież nie te, o których mówią celebryci czy politycy po wkłuciu, że nie bolało i dlatego szczepionka jest bezpieczna, co jest kabaretowym zupełnie stwierdzeniem. Wszystkie inne odczyny, jak na przykład omdlenie, co jest normalne, u wielu osób, jakieś powiedzmy objawy wzmożonego napięcia nerwowego, no, mogą być wliczane i mogą być banalizowane jak najbardziej, pomijając to, że jest przecież <clears throat> cały zespół serotoninowy, który może mieć na początku przynajmniej podobne objawy. Teraz przechodząc do dalszych